Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić pierś z kurczaka pod pierzynką z serem i sosem beszamelowym. Taki kurczak z piekarnika jest banalnie prosty w przygotowaniu. To idealny pomysł na obiad z piersią kurczaka. Zaczynamy od przekrojenia piersi kurczaka na cztery części. Doprawiamy z obu stron solą, pieprzem, granulowanym czosnkiem, papryką i suszonymi ziołami. Smażymy do wyraźnego zarumienienia. Mięso powinno być wciąż surowe w środku. Jeśli któryś z kawałków jest grubszy, potrzymajcie go na patelni trochę dłużej. Jeśli szukacie przepisów z kurczakiem, po tym filmie zobaczcie mój przepis na roladę z piersią z kurczaka. Mięso przekładamy do naczynia do zapiekania. Smażymy czerwoną cebulę i paprykę. Solimy. Dodajemy czosnek i suszone zioła. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Przygotowujemy sos beszamelowy. Rozpuszczamy masło. Dodajemy mąkę i energicznie mieszamy trzepaczką. Wlewamy mleko i cały czas mieszając gotujemy do lekkiego zgęstnienia. Doprawiamy solą, pieprzem i gałką muszkatołową. Zagęszczamy sos startym serem. Sos powinien się lekko ciągnąć. Smarujemy mięso sosem beszamelowym. Nakładamy warzywa. Dodajemy więcej sosu i startego sera. Możecie wykorzystać cały sos i całkowicie zalać nim kurczaka albo resztę podać dodatkowo do obiadu. Pieczemy w dwustu stopniach około piętnastu do dwudziestu minut. Czas pieczenia może się nieznacznie skrócić lub wydłużyć w zależności od grubości kawałków mięsa. Pierś z kurczaka pod pierzynką świetnie smakuje z ziemniakami, ryżem lub kaszą i surówką. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcje w kuchni kropka p l. Zobaczcie też przepis na roladę z piersią kurczaka i warzywami. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!